Możesz się z tym zgadzać lub nie, ale jesteś bardzo wrażliwą istotą, która działa na zasadzie elektromagnetycznej. Nieustannie wymieniasz się energią, wibracją i myślami z osobami, z którymi przebywasz. Twoje otoczenie ma na ciebie bardzo duży wpływ. Więc jeżeli przebywasz z osobami, które ciągle narzekają, którym ciągle jest coś nie po drodze, nie mają żadnych ambicji i tak naprawdę wegetują w tym życiu, to nie dziw się, że i ty nie możesz nic osiągnąć. Jesteś wypadkową pięciu osób, z którymi masz najgłębsze relacje, z którymi najczęściej się spotykasz i najwięcej spędzasz czasu. Nawet nie mając grosza w kieszeni, ale spędzając czas z osobami, które mają pieniądze, zaczynasz zachowywać się jak oni, zaczynasz wibrować na tej samej częstotliwości jak oni. I nagle pojawiają się sytuacje, zdarzenia i inne osoby, które powodują, że sam stajesz się majętny i zaczynasz żyć w takim świecie, o którym prawdopodobnie marzyłeś.